Siemaneczko, mordy i wariaty, z tej strony HubiX. E, Dzisiaj będziemy e, łowić. Ogólnie sorry, że tak mam dziwną minę, bo mnie po prostu słońce razi, okej. E, Idziemy łowić dzisiaj e, na stawie. Myślę, że coś się złapie. Będziemy łowić na e, różne przynęty, ale to już e, na stawie. To idę sobie jeszcze coś zrobić. I ogólnie jest godzina ósma trzydzieści, a ja o dziesiątej dwadzieścia mam te zakończenie w szkole, także będę wszystko, no, będę na bieżąco. Ludziska, jestem już po e, tych, po zakończeniu roku, jest bardzo gorąco na dworze, nie wiem, jak się, czekajcie, dwadzieścia osiem stopni na dworze, nie wiem, gdzieś jadę, tak, tak gdzieś, nie wiem, za dwie godzinki, także się widzimy na stawie już. Słuchajcie, jestem już nad stawem. E, teraz będę rozkładał wędki. E, jak rozłożę wszystkie, to o, się odezwę. Dobra, mamy już y, pierwszy zestaw. Jak widzicie. Tu mamy żyłkę. Tu, y, tu mamy żyłkę. Ciągnie się spławik. A na końcu, a na końcu kukurydza. No to zobaczymy. Zarzucę go i zrobię kolejny zestaw. Y, dobra, mamy już trzeci zestaw. Tutaj mamy spławik, a na końcu oczywiście mamy robaczka naszego. Zobaczymy, czy coś się na to złapie. Słuchajcie, było branie na, yy, na dżdżownicę, także może coś zaraz weźmie. Dobra, ogólnie jestem już w domu, ale nic się nie udało nam złapać na stawie. Yy, może następnym razem. No, bra- były coś tam brania. Yy, były brania, nie wzięły. Co, co mam na to poradzić? No, ryby są nieubłagalne. Następny, następny odcinek rekon, na rekoncen, na rekon, za rekompensatę wrzucę następne, nawet następne, jakie będę łowił. No to trzymajcie się i do następnego razu.